Znalazłam w lesie żabę. Fajna żaba bardzo daje radę. Kom, kom, ale mój głupi mąż, co mi do warzyw wsadza wszystko wciąż, wpakował ją w sałatę.
Kum, kum,
Nie.
nawet nie wiecie, żaba w sałacie, jak się.
Się gniecie.
Nawet nie wiecie, żaba w klozecie też się gniecie.
Ale głupia jest ta żaba. Próbowałam z nią rozmawiać. Powiedziałam: cześć żabo, ona na to.
Blado, jest blado, sałata jest taka biała. Chyba pękła mi jedna gała. Smutna żaba jednym okiem patrzy, co z sałaty będzie, tego Bóg nie zobaczy.
Głupiuteńka żaba, co to oko jej odpada i już na nic się nie przyda. Mówi mniej niż ryba, głupia żabo, durna żabo, jest blado, bardzo blado. Płacz, żabo, tak, płacz!
O nie! Patrzę, patrzę jednym okiem, patrzę do góry. Ktoś kroi na mnie do sałaty ogóry.
Żaba, głupia żaba.